Dzień dobry. Ten film ma zupełnie inną formę niż to wcześniej zakładałem. Miałem wam nagrywać o rzeczach z warsztatu, które kiedyś polubiłem i tak właśnie trafiłem na tę mapę. Jednakże z każdą kolejną minutą spędzoną na niej rozpisywałem się coraz bardziej i bardziej, aż w końcu powstał ten materiał. Zapraszam do oglądania. Tematem dzisiejszego filmu jest G M Baltic Sunset. Twórcą tej mapy jest Zonnero, a jest ona ulokowana nad polskim morzem, o czym świadczą chociażby napisy na drzwiach, budynkach lub szyldach, a także polska flaga, dumnie powiewająca na promenadzie. Komentarze pod tą mapą nie są w stu procentach zgodne co do tego, jakie nadmorskie miasto Polski jest najbardziej podobne do tej mapy, więc niestety nie mam dla was odpowiedzi na to pytanie. Mam za to dla was moje odczucia. Zacznijmy od faktów. G M Baltic Sunset to mapa bardzo klimatyczna. Szum morza, który słyszymy w tle, zachód słońca, który pada na budynki oraz tworzy piękny gradient kolorów na niebie. Tych detali jest naprawdę tutaj sporo. Sam twórca mapy w jej opisie w warsztacie Steam zwraca uwagę na to, że jego celem było wywołanie uczucia nostalgii i dobrego samopoczucia w graczu. I według mnie bardzo mu się to udało. Na dużą pochwałę zasługuje tutaj oświetlenie. Stojąc na plaży bądź promenadzie, otoczenie wokół gracza jest jasne, a światło jest ciepłe i przyjemne. Wystarczy jednak wejść w jedną alejkę, a oświetlenie znacząco się zmienia. Prawdą jest to, że w niektórych miejscach jest to trochę przeskalowane, a kolor budynków jest aż za mocno ciemny. Czy można to potraktować jako znaczącą wadę? Wiecie, to zależy. To trochę jak z shaderami w Minecrafcie. Jeśli są one za silne, to odczuwamy lekkie przytłoczenie tymi efektami. Z drugiej strony, omawiana dzisiaj mapa miała właśnie taka być. To w końcu jest zachód słońca, a na niebie widzimy poruszające się gwiazdy wskazujące na późną godzinę. Obok mocno ciemnego obiektu znajduje się również lampa, która oświetla coś w rodzaju domofonu do garażu. Być może autor mapy chciał w tym miejscu podkreślić rolę światła wydobywającego się z tej lampy i dlatego zdecydował się na taki krok? Skupmy się teraz na udźwiękowieniu tej mapy, a jest tutaj o czym rozmawiać. Jako że lokacją mapy jest nasze Morze Bałtyckie, to siedząc na plaży lub stojąc na promenadzie mamy szansę na usłyszenie ptaków oraz uderzenia fal, które przeplatają się z wprawiającym w niepokój wiatrem.
Między alejkami jesteśmy w stanie usłyszeć urządzenia związane z prądem, a wchodząc między bloki i kamienice usłyszymy różne dźwięki, które wskazują na to, że w budynkach toczy się jakieś życie. Wspomniane wcześniej dźwięki fali wiatru nie znikają po wejściu w głąb miasta, ale zmieniają się w taki sposób, aby odwzorowywały odległość gracza od plaży. Bardzo fajny detal, który zasługuje na uwagę. Mamy tutaj również charakterystyczne dla innych map z Garrys Moda echo, które niesie się po mapie po uderzeniu w jakiś przedmiot lub ścianę. Wspomniałem wcześniej o klimacie. G M Baltic Sunset wpisuje się do grona map z Garrys Moda, które wzbudzają niepewność w graczu. Poczucie osamotnienia potęgowane jest przez oświetlenie, dźwięki oraz oczywiście tekstury budynków. Jest ono dla mnie porównywalne z tymi największymi mapami z warsztatu, co jest sporym, chociaż nie wiem czy zamierzonym przez autora, efektem. No i oczywiście detale. To one sprawiają, że ta mapa jest kojarzona z naszym krajem. Nie chodzi tutaj tylko o wspomniane wcześniej szyldy sklepów. Autor mapy zadbał również o to, aby znaki informacyjne oraz nazwy ulic również były polskie. Widać, że twórca włożył w tę mapę bardzo dużo czasu oraz wysiłku, a efektem jego pracy można delektować się z wielką satysfakcją. Jeszcze kilka słów ode mnie. Im więcej czasu spędzałem grając na tej mapie, tym bardziej pod jej wrażeniem byłem. Autor mapy ewidentnie lubi spędzać czas nad polskim morzem, a swoje uczucia postanowił wylać na warsztat, co mu się naprawdę udało. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy.